Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu z domu tym razem, a dzisiaj przychodzę do Was z czymś, nad czym mega długo się zastanawiałam, co bardzo, bardzo chciałam, o czym wręcz marzyłam i mam to. I jedyny błąd, który popełniłam w tym, że to mam i o tym marzyłam, to to, że tak długo się zastanawiałam, żeby to mieć. A o co chodzi? O coś, o czym Wy mówiłyście, że to jest super ekstra czad, czyli frytownica beztłuszczowa. Mam ją, Jesus! I dzisiaj będziemy jeść z nią. Pokażę Wam kilka przepisów, może Was zainspirują, pokażę Wam, jak zrobić słodkości w niej. Kilka przepisów tutaj się pojawi, więc będzie to dla Was mega fajna inspiracja. A my mamy frytownicę marki Sencor i uwielbiam ją, naprawdę jest mega lekka, mega poręczna. Ja ją sobie chowam po prostu do szuflady i znika mi z pola widzenia, wyciągam ją. Powiem Wam, że odkąd ją mam, to właściwie nie użyłam ani razu piekarnika. No raz piekłam biszkopt, dobra, tortowy. I tylko wtedy jego użyłam. Tak to całkowicie przerzuciłam się na frytownicę beztłuszczową. Ona jest naprawdę sporych wymiarów, także mamy tutaj pojemność 6 litrów, więc super. Spokojnie jestem w stanie zrobić obiad dla całej naszej trójki i wychodzi wszystko pyszne. Robi się to mega szybko, ona jest bardzo inteligentna, dodatkowo ma też aplikację. Z poziomu aplikacji możecie sobie dostosować wszystkie tutaj parametry, które mamy, bo mamy tutaj od razu jakby gotowe zastosowanie do frytek, jakichś ciast, kurczaka, udek, jakieś kiełbaski, ryby, pizza. Pizzy jeszcze nie robiliśmy. Mamy tutaj kilka różnych pozycji i każdą z poziomu aplikacji jesteście w stanie dostosować, że tylko wiecie, klikacie, a robimy udka z kurczaka, robimy je na przykład często, to ja już mam wszystko ogarnięte i automatycznie nam ta frytownica dostosowuje program, który wy wcześniej ustaliłyście. One są wbudowane jakby z góry automatycznie. Natomiast możecie je po prostu dostosować do siebie, na przykład wydłużyć czas pieczenia, dzięki czemu nie będziecie musieli robić tego ręcznie, tylko po prostu klikacie play i wszystko działa. Co od razu mówię, że warto sobie dokupić do takiej frytownicy, to Wam już pokażę. Dokupiłam sobie takie wkłady z papieru, żeby po prostu jej nie brudzić. To jest papier do pieczenia. Od marki otrzymałam też kod rabatowy dla Was, który tutaj się wyświetla, więc warto sobie skorzystać i jest on na cały koszyk na ich stronie, więc polecam bardzo serdecznie. Testujemy ją od 2-3 tygodni. 3 tygodni, 3 tygodnie dzień w dzień robię coś w tej frytownicy i próbowałam już absolutnie chyba wszystko. Nie robiłam jeszcze tylko kaszanki normalnie. I jestem z niej przezadowolona, bez tłuszczu. Te rzeczy są takie smaczne. Skórka jest chrupiąca, na przykład na udkach z kurczaka czy coś tam, bo zastanawiałam się, jak to będzie. Nie ma tego długiego czasu nagrzewania piekarnika, przez co jest o wiele taniej po prostu. Oszczędzamy na energii, no i bez tłuszczu. Jest automatycznie każda potrawa jest bardziej fit. Po prostu. A teraz zabieram się za śniadanie, bo Mikołaj jest głodny.
Więc pokażę Wam pierwszy przepis. No, dobra, zaczynamy. Jaram się strasznie. To jest naprawdę mega. Na śniadanie zrobimy sobie muffinki jajeczne z odrobiną szynki, z odrobiną sera. Normalnie dałabym szpinak, ale Mikołaj nie bardzo lubi, a nie mam czasu aż tak kombinować, żeby go mielić, wrzucać do środka, żeby zrobić takie ala zielone jajeczka. Więc zrobię takie muffinki od razu gotowe i do tego one będą podawane z grzankami i serkiem ze szczypiorkiem. Tak sobie wymyśliłam. Tak to robimy. Zaczynamy. Potrzebujemy takie zwykłe foremki na muffinki i jajka, ser i od tego sobie zaczniemy. Powiem Wam tak, ja zawsze, gdy mam nagrywać jakieś przepisy, to mam pustą lodówkę. I teraz patrzę, że mam 3 jajka, a ilość sera i szynki, którą posiadam w domu, jest bardzo, bym rzekła, dietetyczna. Tak, musimy iść na zakupy, ale mamy auto u mechanika, jesteśmy uziemieni. Kombinuję trzeci dzień z rzędu, co by tu zjeść, gdy lodówka pusta. No i okazuje się, że trzeci dzień jemy wszyscy w trójkę, bo Mikołaj jest w domu, nie poszedł do przedszkola. Dobrze, to zróbmy sobie śniadanie dla Mikołaja z 3 jajek. <laughs> Tak, brawo ja. Gdyby ktoś coś mówił, bo ja nie wiem, jakie to są jajka, bo kiedyś, słuchajcie, miałam straszną burzawę, że wyciągnęłam jajka z właśnie takiego opakowania, nawet nie wiem, czy są jedynki, dwójki, czy zerówki, nie mam bladego pojęcia. I dostałam tak po głowie, że Jezus Maria, że dwójki jajka, czy tam trójki, bo to było takie opakowanie. A ja mam jajka od mojej teściowej, 100% eko, to nawet nie ma numerka, jest zdrowsze niż zero w jajkach. Nie wybrzmiało to dobrze, natomiast w jajkach akurat jest to celna uwaga. No, to będziemy sobie robić jajeczka. Uprzedzając komentarze, nie? Powiem Wam tak, że kobieta to jest taka fenomenalna istota, nie? Dla każdego z domowników w lodówce nie będzie absolutnie nic, natomiast ona zrobi z tego obiad z 2 dań i jeszcze walnie deser, nie? Ale tą umiejętność nabywa się z czasem, bo jak ja byłam dzieckiem, to po prostu otwierało się lodówkę i się mówiło, nic nie ma w domu, nic nie ma do jedzenia w domu. Jest coś dobrego? Nic nie ma dobrego. Jest się już osobą dorosłą, to nagle w lodówce, nawet pusta lodówka świeci masą możliwości. Dobra, ja sobie teraz ciach, damy sobie muffinki. Mamy 3 jajka, więc będą i 3 muffinki, ale zrobimy to w inny sposób, bo z racji, że ja mam tylko 3 jajka, to muszę je magicznie rozmnożyć. Raz, dwa, I trzy. No i patrzcie, jak się je tak rozłożyło, to tak jakby jest ich więcej. Teraz sobie je wymieszam z solą, z pieprzem, ze wszystkim. W ogóle pokażę Wam, jak znajdę taki mój ukochany, cudowny gadżet. Mała trzepaczka. I patrzcie, co ona robi, nie? Uwielbiam ją do wszystkiego. Do mieszania w kubku, zamiast rogolki, rogaczki, rogatki, jak się u Was na to mówi? Ten taki do fyrlania. Fyrlaczka też była. Jestem ciekawa, z jakiego jesteście regionu, bo to jest jak z warzechą, no nie? W każdym regionie inaczej się to nazywa i inaczej się na to mówi. Także teraz sobie rozfyrlamy to. Damy świeżego pieprzu i świeżej soli, o ile mogę tak powiedzieć, po prostu damy soli, ale ja soli do jajek nie daję dużo, dlatego że jajka jakby same w sobie mają dla mnie tyle smaku, że nie jest mi to potrzebne. Teraz wrzucamy to. Wszystko, co miałam w domu. <laughs> Wymieszam sobie to wszystko i będziemy przelewać do foremek. Zobaczymy, ile nam z tego wyjdzie magicznym sposobem. Odkąd ją mam, to ją pokochałam. Na pewno będzie książka kucharska z przepisami na frytownicę beztłuszczową, bo wiem, że bardzo dużo z Was ma, a ci, którzy jeszcze nie mają, to nie wiedzą, co tracą, dosłownie. Wiecie co, chyba to mogłam wsadzić od razu do tego. I z jajkami jest prościej. Okej. W sensie, że nie będę musiała tego przenosić, nie? Tylko mi się jajko nie wylej. Są tak beznadziejne foremki, one tak nie trzymają kształtu, że to się w pale nie mieści, nie? No ale dobra, musi być jakiś fail. Dobra, jeszcze raz. To wam szybciej pokażę niż myślałam, jak łatwo to umyć. Boże, Boże, Boże. Nienawidzę tych foremek. Bo powinnam prowadzić programy kulinarne. Tak to wygląda w prawdziwym życiu. Gotowe, umyte. Także wiemy, że robi się to szybko. Idę szukać innych foremek na muffinki. Teraz nagrałam to poza kadrem i weszło. Wszystko weszło. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Kamera mnie peszy. Tyle lat na YouTubie, kamera mnie peszy. Ja sobie to zapiszę, wam tutaj to podrzucę. Opanowałam sytuację i nawet to posprzątałam. Dobra, teraz grzanki. Chleba też mi tylko tyle zostało.
I trochę czerstwy, idealny na grzanki. Tak, jestem tą osobą, która myje noże w zmywarce. Mąż tam stoi. O, on je ostrzy. Przy okazji tego wszystkiego pokażę Wam jeszcze aplikację. Oprócz tego, że z aplikacji możecie poustawiać sobie wszystkie te tryby, to jest jeszcze jedna ważna funkcja, bo na przykład ja pracuję w domu albo idziecie na ogród, załóżmy sobie usiąść, zawsze ten telefon mamy mimo wszystko przy sobie i tutaj na telefonie możecie sprawdzić, ile czasu jeszcze zostało, za ile musicie na przykład obrócić jakieś mięso, albo ile jeszcze do końca. Także aplikacja Was informuje, macie to tutaj, nie musicie biegać co chwila, załóżmy do kuchni, gdy macie brudne ręce, bo robicie coś w ogrodzie, tylko macie to po prostu na telefonie i brudnymi rękami tyckacie telefon. Akurat może kiepski przykład, nie? Ale jak sobie siedzicie i popijacie kawkę na tarasie, to możecie czystymi rękami popatrzeć na aplikację, przepraszam. Ja lubię tak na spontanie sobie nagrywać te wszystkie rzeczy. Wy chyba też lubicie tak na spontanie. Ja nie jestem w stanie udawać życiowego ogara, jak ja życiowym nie ogarem jestem. <laughs> Mój mąż chodzi i głasia się po brzuchu. Jesteś głodny, tak?
Tak.
No. Ale twardy. <laughs>
Idealny do grzanek.
No mnie. Przynieś mi szczypiorek.
Chętnie, bo nas zarośnie.
Dobra. I nasze babeczki mamy zrobione prześliczne. Także zaraz będziemy je zajadać. Patrzcie, jak ładnie wyrosły. Zostawmy je i zajmę się grzankami. Bycie fit, posiadając frytownicę beztłuszczową, nabiera zupełnie nowego znaczenia. Dosłownie, bo to automatycznie jest prostsze. I teraz po prostu wrzucam grzanki do środka. To dajemy na spód. I z powrotem będziemy je suszyć. Dobrze, tylko sobie je rozłożę, bo jednak tak, aż tak ich nie ciepnę. Ja lubię, słuchajcie, zrobić obiad z niczego i widzieć w oczach mojego męża, gdy ja mu powiedziałam wcześniej, zrób coś dobrego do jedzenia, a on mówi, nic w domu nie ma, a ja potem odpierniczam takie coś pysznego i widzę w oczach jego taką... Wow, mam super żonę, nie? <clears throat> Dobra. Ustawiam sobie frytownicę i robimy grzanki.
Proszę.
Przynieś mi trochę szczypiorku. Dobrze, to jeszcze ustroję stół, przedpokój. <laughs> Zrobię z tego warkocze i tak dalej. Robisz obiad, oni się nawpierdzielają słodyczy. Albo chipsów, albo nie wiadomo czego. Ja tutaj mówię, że frytownica, fit będziemy, mój mąż się pyta.
Aż mi ciśnie pod nos.
A teraz się tak przygarbiłaś.
I jeszcze daj mi kaptur.
Trochę się wyprostuj, kochanie, bo się strasznie garbisz. No, dobrze.
Wtedy lepiej sierpowy wychodzi.
Ale co z tego, jak później będzie cię kręgosłup bolał?
4 minuty. Pustej nie dawajcie. Chłopaki! Chodźcie jeść.
Co ja wołałaś?
Będziemy jeść.
A ja sobie usłyszałem.
Super, że mnie usłyszałeś. Mamy grzaneczki. A.
Lubią.
Aha. Mamy muffinki, serek i do posypania takie różne tytyryty.
Mogę widelcem.
Tak.
Mhm. Albo ręką, jak wolisz.
Ręką. Mogę do tego jeszcze drugą.
Tak, twoja będzie ta druga.
Możesz. I jaka ci smakuje?
Dobra.
Dobra. Zarąbiste.
Cieszę się.
Jak taki omlet.
A spróbuj grzaneczki. O! <laughs> Kocham to. Chcesz grzaneczkę?
Idealne.
Tak. To proszę. Chcesz z serkiem? Dobra, już ci zrobię. Dobrze, że się nie słyszeli chłopaków. Krzyś mówi, super ten aperitif. A Mikołaj na to, mama, zrobisz jeszcze? Nie mam w domu nic, trzeba jechać na zakupy, nie ma jajek. Chcesz takie jeszcze raz? To zrobimy na kolację, okej? No to macie potwierdzenie, że to jest naprawdę pyszne, tylko było mało. To był jedyny błąd tego śniadania, ale Mikołaj wcześniej jadł jeszcze pancake'i, tak? A zaraz będzie obiad. Równie mały, bo nie ma mięsa! <laughs> Wczoraj zrobiłam we frytownicy takie brownie. Tutaj macie taką retrospekcję, jak ja to robiłam. To jest mega fit brownie na jabłkach. I właśnie z racji, że śniadania było mało, to jeszcze sobie dojemy tym. Ono jest z kruszonką. Wygląda to jak naprawdę mega sztosowy muffin. Może zaraz sprawdzimy, jak smakuje. Okej. Proszę bardzo.
A, czekoladowy.
Aha.
Uuu.
On jest dla mnie?
Tak.
Dla nas wszystkich.
I zobaczcie, to wygląda jak typowe brownie. Spróbuj, bo jestem strasznie ciekawa, jak ci będzie smakować.
Dobre.
No pycha.
No to mówisz, że dobre.
Mikołaj, musisz to spróbować. Oj, musisz. Dobre.
To jest pyszotka, nie? Będziemy to robić takie brownie. Mniamuśne. To brownie to jest mega opcja i nie ma tam ani grama cukru, słuchajcie. No może trochę do tej posypki, ale dodawałam posypkę tylko i wyłącznie tą kruszonkę, bo mi zostało z takiego mini jabłecznika. Ale ten mini jabłecznik to jednak musiałam zrobić w garnku na chwilę, ponieważ bez garnka jabłka są za bardzo chrupkie. A wiecie, w jabłeczniku potrzebujemy tych jabłek takich bardzo mięciusich, no nie? Więc ten, a tutaj z racji, że były zmielone, no to wyszło ekstra super czad i na pewno to powtórzę, bo to będzie mój ulubiony przepis, jeżeli chodzi o fit białkowe batoniki czekoladowe. O, tak bym mogła powiedzieć. No są tam węgle ze względu na jabłka, no ale luz. Między śniadaniem a obiadem to garść takich przydatnych informacji też dla Was, żebyście wiedzieli, co kupujecie i jak to wygląda. Po pierwsze, frytkownica jest bajecznie tania, ponieważ kosztuje 350 zł, a z naszym kodem rabatowym EnjoymentFamily15 macie jeszcze dodatkowo 15% zniżki i ta zniżka obowiązuje na cały koszyk na stronie www.sencor.pl. Kolejna rzecz, która przemawia mega na plus, to to, że kosz, który mamy w środku, ma 6,5 litra, czyli jest naprawdę duży, przez co ja jestem w stanie zrobić spokojnie obiad dla naszej trójeczki. Frytownica ma zakres temperatur między 80 a 200 stopni i nagrzewa się w 3 minuty, co zaoszczędza masę energii i zostawia Wam masę kasy w piekarniku. W kieszeni, ponieważ w porównaniu do piekarnika, no sami wiecie, jak długo nagrzewa się piekarnik, a tu jesteśmy w stanie to zrobić w mgnieniu oka. Producent mówi, że wszystkie wyjmowane części można myć w zmywarce. Ja szczerze mówiąc nie robiłam tego, myję je ręcznie, ale nie jest to w żaden sposób trudne, ponieważ są wyposażone w powłokę, która nie przywiera i to mycie jest naprawdę łatwe. Z racji, że potrawy nie pryskają w tej frytownicy, bo piekłam udka, skrzydełka, piersi z kurczaka i nic z tych rzeczy nie pryskało, to zachowanie czystości jest naprawdę łatwe. Dodatkowo, co dla mnie dużym plusem, frytownica jest bardzo lekka. Widać na mojej twarzy, że jest bardzo lekka? Widać na mojej twarzy, że jest bardzo lekka, że jest bardzo lekka, przez co bezproblemowo możemy ją przenieść, schować. Ja mam osobną szufladę, wkładam frytownicę i mam posprzątane. Wyjmuję ją właściwie codziennie, żeby zrobić obiad, bo od 2 tygodni. Krzyś po drugiej stronie mi świadkiem, że używam tylko tego.
Zgadza się. Nie wiem, po co mamy płytę.
Tak. Przestałam używać płyty. Dzisiaj będę używała, bo Mikołaj chce puree z ziemniaków, a my będziemy robić ziemniaki pieczone. Natomiast no jest to super fajne.
Mało oleju, dania są naprawdę pyszne, smaczne i przy minimalnym użyciu tłuszczu. Skórka na kurczaku chrupiąca. Ziemniaczki dopieczone, frytki świetnie zrobione. Powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona z tej frytownicy. Jako sama frytownica nie nagrzewa się tutaj. Jedyny ciepły element to tył, bo wiadomo, że to powietrze jest ciepłe. No i środkowa misa to. Ale sam uchwyt i wszystko z zewnątrz jest zimne, więc jest bezpieczne, więc się nie poparzycie. I co mogę jeszcze powiedzieć? Tryby, które możecie dopasować z aplikacji, wygoda użytkowania. Minus? No mogłabym mieć więcej temperatury, wiecie, na przykład do 220 stopni Celsjusza, chociaż to już jest takie czepianie się dla czepiania się, bo 200 stopni spokojnie wystarcza. Oprócz tego potrawy robią się bardzo szybko, bo gdy ja robiłam coś w piekarniku, no to zanim piekarnik się nagrzał, potem zanim się to wszystko zrobiło, trwało to bardzo długo. Natomiast tutaj przez tą szybkość nagrzewania się, zrobienie obiadu trwa o wiele krócej i oprócz tego nie wiem jakim cudem, bo niby i do piekarnika, i do frytownicy wkładamy po prostu rzeczy i one się pieką, natomiast tutaj mam wrażenie, że zajmuje mi to mniej czasu. Jakby robię mnóstwo rzeczy dookoła i mam mniej mycia na koniec. No i to jest to. My będziemy przechodzić powoli do obiadu, a Was bardzo serdecznie zapraszam na stronę, bo warto zerknąć. Naprawdę. Dobre, tanie, pyszne, smaczne i fit. Okej, mamy kurczaczka z ziemniaczkami, także jemy. Tak, już Ci pokażę, już Ci nałożę na talerzyk. Okej, tutaj mamy jedzonko dla Mikiego. Mamy kurczaczka, ziemniaczki, pomidorka i dam Ci sosik. Tutaj jest moje jedzonko, kurczak z sosem i tutaj Wam się wyświetla przepis z sosem śmietanowym. Do tego są ziemniaczki z cebulką i surówka. Także tak to wygląda, idziemy jeść. Druga porcja jest dla Krzysia i dosłownie 12 minut to trwało. I jak ci smakuje?
Smakują to ziemniaczki mi.
A kurczaczek?
Nie.
Znaczy nie próbowałeś jeszcze?
Nie.
Pycha? Super. O, aż takie dobre? No niemożliwe.
Słuchajcie, jeszcze co wam powiem, to AIR FRYER super jest też do podgrzewania. Tutaj mamy mięso z grilla, ja na chwilę wrzucę wszystko razem i w momencie to będzie wszystko cieplutkie. Także to też jest super, żeby odgrzać bardzo szybko jedzenie, a ono będzie bardzo smaczne, a nie tak jak w mikrofalówce. Także tutaj też wyprzedza zdecydowanie mikrofalę, w ogóle jej nie potrzebuję na ten moment. Proszę bardzo, żeby było, że mama dobrze gotuje. <laughs> Smacznego.
Dziękuję, pysznie.